Brakowało czasu na trening, na właściwe szkolenie i trening. To jest niezwykle ważne w sytuacji, gdy nie mamy możliwości skorzystania z symulatora lotu, który by dawał nam możliwość przećwiczenia wszystkich, szczególnie sytuacji awaryjnych, a one są istotne, ale nawet takich, które w tym konkretnym locie też by się przydały. Mówię tu o podejściach na lotnisko niewyposażone w precyzyjne urządzenia do nawigacji lotniczych, na lądowania w marginalnych warunkach atmosferycznych. Tego typu elementy właśnie są ćwiczone na symulatorach lotów i brak tego treningu wyraźnie rzutował na przyczyny i okoliczności towarzyszące temu wypadkowi. Dodać tutaj również należy bardzo istotny fakt, że dwóch pilotów ze składu załogi przeszło szkolenie na nowoczesnym samolocie Embraer w ośrodku szkoleniowym w Zurichu i to podaje się jako przykład tego, że oni jednak przeszli jakieś szkolenie w nowoczesnym sprzęcie, w nowoczesnym wyposażeniu. Trzeba podkreślić to, co powiedziałem na samym początku. Szkolenie jest procesem, który powinien przebiegać metodycznie, systematycznie i rozłożony jest na całe lata. Jednorazowe szkolenie, nawet na bardzo nowoczesnym sprzęcie, nie pozostawia za sobą rzeczy, które są istotą tego szkolenia, czyli odpowiednich nawyków i nabrania odpowiednich przyzwyczajeń. W dodatku, gdy szkolenie to prowadzone jest na sprzęcie tak różnym od tego, na którym wykonuje się codziennie lotu. Dlatego jest zasada generalna w lotnictwie, gdy wykonujemy loty na dużych samolotach, aby nie zmieniać tych typów zbyt często i zamiennie latać na różnych samolotach, a trzymamy się jednego typu samolotu po to właśnie, aby mieć utrwalone nawyki pozwalające nam w sposób bezpieczny i bardzo sprawny, efektywny użytkować ten typ statku powietrznego. Braki w szkoleniu przejawiające się tym, że brakowało czasu na trening, a w związku z tym, chcąc utrzymać tych ludzi w pracy, w linii, osoby zarządzające pułkiem dopuściły do tego, że przedłużano uprawnienia konieczne, przedłużenia wymagane przepisami, przedłużano je w nieodpowiednich warunkach atmosferycznych, a często nawet do tego dochodziło, że w jednym locie wykonywanym na lotnisko oprzyrządowane znakomicie przedłużano uprawnienia wszystkie możliwe, jakie tylko pilot posiadał w swojej dokumentacji. Dam tu przykład, gdy podejście treningowe wymagane przepisami wykonywano na przykład na lotnisku Okęcie, które jest wyposażone w najnowsze systemy nawigacyjne, wpisywano, że również w tym samym podejściu wykonywano loty na wyposażenie bardzo ubogie lub wręcz na nieistniejące na tym lotnisku. To wszystko rzutowało bardzo znacząco na to, co zdarzyło się później w Smoleńsku. Jeszcze raz podkreślam, dobre nawyki, utrwalone nawyki zdobyte przez lata ćwiczeń. Nie chodzi o jednokrotne szkolenie, ale nabyte w procesie, który jest prowadzony w sposób odpowiedzialny, w oparciu o wiarygodny, dobrze przemyślany program, który obejmuje wszystkie elementy samolotu, program szkolenia. Tutaj tego nie mieliśmy. Pozwala nam wyszkolić załogę taką, która będzie gotowa w sposób właściwy współpracować.
Ta sytuacja świadczy również o tym, że nadzór nad działalnością pułku nie był prowadzony w sposób właściwy. W naszym raporcie, w raporcie komisji pod przewodnictwem ministra Jerzego Millera, zawarliśmy ustalenia bardzo szczegółowe dotyczące nieprawidłowości związanych ze szkoleniem załóg lotniczych, z brakiem odpowiedniego treningu i szkolenia tych załóg oraz z pełną analizą przebiegu lotu, który pokazuje, jak wielki wpływ na przebieg lotu miał właśnie ten element braku odpowiedniego szkolenia. W tym konkretnym locie zgromadziło się bardzo wiele czynników utrudniających działanie załodze. Bardzo złe warunki atmosferyczne, które uniemożliwiały lądowanie przy użyciu jakichkolwiek systemów nawigacyjnych, nie tylko tych, które były na tym lotnisku. Do tego doszła bierność członków załogi, która w sposób niewłaściwy ze sobą współpracowała, zupełny brak reakcji na urządzenia ostrzegające o niebezpiecznym się zbliżaniu do ziemi, co w momencie, w sytuacji, gdy minima ustalone do tego lotu zostały przekroczone, doprowadziło do wypadku lotniczego o tak tragicznych skutkach. W zaleceniach, które znalazły swoje miejsce w raporcie, wszystkie te elementy zostały wymienione. Zostały opracowane zalecenia profilaktyczne, które mają jeden podstawowy cel: doprowadzić do sytuacji, aby szkolenie lotnicze załóg lotniczych odbywało się w sposób właściwy, metodyczny i w końcu gwarantowało bezpieczne wykonanie lotu.